Nazywam się Henryk Chojnacki. Jestem miłośnikiem, wielbicielem historii lokalnej. Zajmowałem się i pomagałem w otwarciu sztolni Włodarz, słynnej Muchołapki w Ludwikowicach. Zajmuję się trochę historią lokalną i różnymi poszukiwaniami skarbów i przyrodą. DolnyŚląsk zawsze był jakby autostradą kultur. Począwszy od Celtów, Rzymian, później piastowskie państwa, później Czechy przeszły na teren jakby Śląska, do Wrocławia doszli, Prusy, Austria, Rzesza Niemiecka, Polska z powrotem, a więc kultury całej Europy. Jedna z takich najciekawszych historii to jest pierwszy bunt, można powiedzieć, ludzi przeciwko fabrykantom, to jest bunt tkaczy 1844. Na zboczach Wielkiej Sowy, to jest teren obecnie Potoczka, nieistniejącej wioski, prawdopodobnie dochodziło nawet z biedy do ludożerstwa. I ludzie się pierwszy raz zbuntowali, to jest 4 lata przed wiosną ludów, a więc dosyć wcześnie. Wystąpili przeciwko fabrykantom w Pieszycach, w Bielawie. Wojsko rozgoniło ich, było dużo zabitych. To było też związane z tym, że wprowadzono wtedy maszyny, które odebrały pracę rzemieślnikom. I dosyć znane sztuki powstały o buncie tkaczy. Jeżeli ktoś wygoogluje, jest to znane miejsce i sercem tego buntu były Pieszyce. Zawsze wszystkim mówię, że my mamy naj. Z tego miejsca, co my jesteśmy, a więc Wielkiej Sowy, w ciągu pół godziny, godziny zwiedzić takie miejsca jak niesamowite też Góry Stołowe, Kaplica Czaszek, Forty Kłodzko, Forty Srebrna Góra, później jeden z największych kościołów, Kościół Pokoju zbudowany bez gwoździa, największy zamek górski Książ, potężny młyn w Dzierżoniowie. Mamy piękne teraz z powrotem otwarte trasy kolejowe. A więc Góry Sowie można koleją objechać, można z Wrocławia dojechać pociągiem prawie w serce Gór Sowich, więc niekoniecznie trzeba samochód prowadzić i można zwiedzać nasze góry. No i oczywiście kompleksy Riese. Jeden z największych kompleksów z czasu II wojny światowej, wybudowane w Górach Sowich.
I nawet pogoda nie przeszkadza, można spędzić masę godzin pod ziemią. Wszystkim turystom mówię, że minimum 2 tygodnie, żeby liznąć Gór Sowich. Taka jeszcze historia z ostatnich kilku tygodni. Pan z Bieszczad przyjechał i mówi, że Góry Sowie to są Bieszczady sprzed 30 lat. Dalej nie jesteśmy rozdeptani, dalej jesteśmy w miarę tani i mamy bardzo dobry dojazd. Zima jest cudowna, przyjeżdżają ludzie z Poznania, z Wrocławia zobaczyć zimę, a więc dojeżdżają jeszcze praktycznie na letnich oponach na nasze przełęcze, wchodzą tu na Wielką Sowę i są po pas w śniegu. No i oczywiście sama wieża, nasza latarnia morska, wieża Bismarcka, jest niesamowitą wieżą w Górach Sowich. Jest to miejsce, w którym Tadeusz Żurawek, nasz poeta lokalny, pracował przez ponad 20 lat, wchodząc codziennie w deszcz, śnieg do pracy. Pisał w tym miejscu wiersze, które są do kupienia tylko na Wielkiej Sowie, nigdy nie będą wysyłane i nigdy nie będą sprzedawane poza. A więc zapraszamy po poezję Tadeusza.
Wybacz mi, Panie, że tę górę bardziej niż ludzi ukochałem i kamienną wieżę wziąłem za rodzinę.
Bardzo ważną częścią historii jest II wojna światowa. W II wojnie światowej Niemcy stwierdzili, że jakby ostatnią kwaterę Hitlera wybudują w Górach Sowich, które były najbardziej oddalone od frontów wojny. Na szczęście nie zostały te wszystkie podziemia ukończone, gdyż może trochę inaczej by wojna wyglądała. Prawdopodobnie Niemcy chcieli badania przeprowadzać nad bombą atomową i schować sztaby armii. Po wojnie historia Gór Sowich dalej jest związana z II wojną światową, gdyż partyzanci, którzy się ewakuowali z Gór Świętokrzyskich, przez jakiś czas przebywali w Górach Sowich. Podziemie antykomunistyczne było dobrze rozwinięte. Niektórzy mówią o oddziałach Werwolfu, którzy się chowali w Górach Sowich, no ale to już są rzeczy nie całkiem sprawdzone. W każdym razie II wojna światowa, jej budowle są u nas i zapraszamy.